Przyjechałam dzisiaj oglądać obiekt, który jest nowy, a właściwie nie nowy, a odnowiony. Ten obiekt to Egzotarium, które zostało otwarte w grudniu. Ja właśnie na tym otwarciu nie byłam, więc chcę iść dziś i zobaczyć, jak wygląda odnowiony obiekt. Tak wygląda z tej strony, a tu jest wejście i zaraz ruszam w tą stronę. Jestem już prawie przy wejściu i za chwilę właśnie tu wejdę kupić sobie bilet. Jestem już w środku i to, co widzę, to cudowna sprawa, bo ten pomnik dziewczynki to jest rzecz, którą przeniesiono i zostawiono ze starego egzotarium. I oczywiście cudne rybki, które pływają wokół. Przedtem ta dama była otoczona storczykami, a dziś słychać ptaki i plusk wody. Idziemy zwiedzać. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dziś jestem w nietypowym miejscu. Ta pogoda deszczowa, pochmurna y, sprawiła, że wybrałam się do miejsca, w którym chciałam poszukać y, fajnej energii, żeby nacieszyć oko i żeby te przeżycia sprawiły, że łatwiej będzie te y, takie nieprzyjemne dni przeżyć. Jestem w sosnowieckim egzotarium. Ten obiekt został odnowiony i oddany do użytku w grudniu. Ja wtedy byłam w Niemczech i postanowiłam, że odwiedzę go dzisiaj. Zrobiłam to specjalnie, bo chciałam sama obejrzeć to wszystko, przeżyć, bo za jakiś czas wezmę tutaj moje wnuki, a wiecie, z dziećmi to nie jest takie oglądanie, jak same chcemy oglądać, bo pewnie moje wnuki będą biegały od gabloty do gabloty i będą oglądały pająki, ryby i, i ptaki, i gady i będą porównywać, co było przedtem, a co jest teraz. Także dziś wybrałam się właśnie obejrzeć, jak wygląda odnowiony ten obiekt. Mieszkańcy Sosnowca bardzo związani są z egzotarium, bo to nasze egzotarium zostało oddane do użytku wiele lat temu, w sześćdziesiątym piątym roku, dwudziestego pierwszego lipca, tuż przed świętem dwudziestego drugiego lipca. I pewnie osoby z mojego rocznika wiedzą, co to jest święto dwudziestego drugiego lipca i jak Jak ono było dla nas wtedy ważne. Więc ten obiekt od sześćdziesiątego piątego roku jest, jest z nami, z nami, mieszkańcami Sosnowca. I pomimo tego, że mamy dwudziesty pierwszy wiek, to ten obiekt pozostał w tamtych latach. Wszystko, co było wewnątrz, zatrzymało się w tamtym czasie i na tamten moment to było nowoczesne, ale w dobie dwudziestego pierwszego wieku to już bardzo prosiło się o jaką, jakiś, jakąś odnowę i zrobienie czegoś bardziej nowoczesnego, co przystaje do dzisiejszego świata. I właśnie taki obiekt został tutaj otwarty. Jestem pod wrażeniem tego, co zobaczyłam. Bardzo mi się to podoba. Jestem oczarowana wręcz. Naprawdę cieszę się chyba jak małe dziecko, które dostało nową zabawkę. Jest to coś pięknego. Stare egzotarium miało rośliny i potem była taka strefa z krokodylami, z kameleonami, z rybkami, płazami, gadami i oczywiście ptakami. No i małpki były też, które bardzo dzieci zawsze lubiły. To pomieszczenie, które tutaj jest, zostało podzielone na, na trzy strefy i w każdej z tych stref są i rośliny, ale są też i zwierzęta. Więc nie ma tych stref rozdzielonych, tylko są połączone. Bardzo to wygląda pięknie, bo poprzednie klatki zwierząt były bardzo małe, brakowało odpowiedniego dogrzania, nawilżenia, no takich rzeczy, które są potrzebne do, czy do zraszania, czy odpowiednia klimatyzacja. To, to jest już w takiej nowoczesnej formie, są odpowiednie formy zraszania, podlewania. Dawniej podlewało się kwiaty ręcznie, dziś robi to odpowiednio przygotowany system. Jest naprawdę, naprawdę pięknie. Jest przestrzeń, jest um, kilkupoziomowa, nie tak jak dawniej wszystko na jednym poziomie. To robi naprawdę wrażenie. Bardzo, bardzo mi się tutaj podoba. I piękne jest również to, że w tym nowym obiekcie zostały zachowane elementy ze starego egzotarium, bo w starym egzotarium na wejściu mieliśmy figurkę kobiety, która w otoczeniu storczyków witała nas. A tu wita nas ta sama figurka, ale w otoczeniu wody, ryb i pięknej zieleni. Bardzo to jest miłe, że zachowano. W środku jest również pomnik, który był na zewnątrz. Teraz jest w środku, jest odnowiony. Bardzo jest to fajne, że zachowano tą ciągłość tej, tego starego obiektu z nowym.
To jest bardzo, bardzo ładny ukłon w stronę tamtego, tamte, tamtych czasów. Naprawdę obiekt jest przystosowany. Polecam każdemu, kto zna Sosnowiec albo kto miałby ochotę przyjechać do Sosnowca, żeby tutaj przyjść i obejrzeć. Jest to naprawdę kawał fajnej roboty, kawał fajnego miejsca. Myślę, że spodoba się mieszkańcom Sosnowca. Bilety nie są aż tak drogie, jakby się wydawało. Ja za swój bilet ze zniżkami naszej sosnowieckiej karty miejskiej zapłaciłam tylko dziewiętnaście złotych, więc to nie są jakieś takie koszty, żeby nie można było tutaj przyjść i, i zobaczyć to, to, co tutaj, to, co tutaj jest. Więc myślę, że nie jest to moja pierwsza wizyta tutaj. Na pewno będę przychodzić tutaj częściej, a dziś właśnie w środku zimy potrzebny był mi taki zastrzyk czegoś nowego, czegoś wyjątkowego, takiej poczucia takiej przestrzeni, takiej świeżości, tej zieleni pięknej, kwiatów. Tego mi właśnie było potrzeba, żeby ruszyć, ruszyć z nową energią do przodu. Bardzo zachęcam Was, żebyście takie miejsca u siebie znaleźli, bo pewnie nie wszyscy mogą przyjechać do Sosnowca i ten obiekt zobaczyć, ale może w środku, w Waszym mieście czy miasteczku jest coś takiego, gdzie moglibyście po prostu pójść i własne akumulatory na, naładować ciut wiosennie. Zachęcam Was do takich, do takich wycieczek. Dziś już kończę, bo moja miejscówka nie, nie jest zbyt wygodna, więc kochani, puszczę Wam jeszcze filmik z tym, co tutaj nagrałam i zobaczycie, jak to, jak to wygląda. A widzimy się już w kolejnym filmiku. A jeśli jest taka chęć i wola, bardzo proszę o łapki w górę, komentarze i subskrypcje. Do widzenia, kochani. Życzę Wam takiej pogodnej, radosnej atmosfery. Do widzenia.
Ale tu jest pięknie. Śródziemnomorska strefa klimatyczna. Ach, tu jest to, co kobiety kochają.
Sala dydaktyczna.
Możliwe, że to są zwierzęta, które były
Spójrzcie, tak wyglądało egzotarium do, do momentu przebudowy. Cały czas był ten sam kształt.